Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Pracowaliśmy nad tym przez kilka miesięcy.
Przez niewłaściwe osoby Metaflux eksplodował na Akilianie, wywołując
epokę lodowcową.
Jesteśmy skażeni?
Mhm.
Czyli powinniśmy dla własnego bezpieczeństwa pozbyć się Metafluxa, tym samym ryzykując porażki w meczach.
Hej, znam cię! Jesteś Norata, grałeś kiedyś w obronie.
Tak, to na pewno jest on.
D'Jok, są tylko dwa takie amulety.
Jesteś moim...
Tak, D'Jok.
Przed nami niezmiernie emocjonujące spotkanie.
Myślisz, że to dobra decyzja?
Ile mamy czasu?
Przynajmniej godzinę.
Która z tych dwóch drużyn przejdzie do finału?
Ahito, uważaj!
Masz już niestety odpowiedź, Micro Ice. To był błąd.
Nie mają Metafluxa.
Odcinek 21. Do ostatniej minuty.
Ojej, cóż to za cios dla Akilian. Co teraz zrobią Snow Kidsi? W połowie meczu drużyna Technoidu wygrywa 4-0. To smutne, ale prawdziwe. Snow Kidsi przegrywają i mają coraz mniejsze szanse na awans do finału. To niemożliwe. Najdziwniejsze jest to, że ani razu nie użyli oddechu Akilian. Obejrzyjmy tę bramkę jeszcze raz.
Co się tam dzieje? Obudź się, mówię do ciebie!
Co?
Ani razu nie użyli oddechu? Ciekawe dlaczego.
Nie użyli oddechu?
To naprawdę dziwne.
Masz jakieś przeczucie na drugą połowę?
Wiesz, że nie potrafię przewidywać wyników spotkań.
Wiem, szkoda.
Może otrząsną się. Musimy mocno w nich wierzyć.
Byłoby wstyd odpaść w takim stylu. Witamy ponownie na stadionie, drodzy Państwo. Obejrzyjmy wspólnie kilka powtórek akcji z pierwszej połowy meczu. Gra ledwie się rozpoczęła, gdy Technoid skutecznie zaatakował bramkę Achino. Strata gola w pierwszej minucie meczu jest bardzo deprymująca, a co dopiero, gdy zaraz po niej padają następne?
To był faul!
Hej, co jest?
No co jest?
A, co? Już grają? Tak, do boju, Snow Kidsi.
Po stracie drugiej bramki Snow Kidsi atakowali sporadycznie i bardzo niemrawo. Żaden z naszych zawodników ani razu nie użył oddechu. A oto trzeci gol dla drużyny Technoidu. No i wreszcie tuż przed końcem pierwszej połowy prawdopodobnie ostateczny cios dla Snow Kidsów. Cóż, sami Państwo widzieliście. 4-0 dla Technoidu. Czy Snow Kidsi podejmą jeszcze walkę? Osobiście wciąż liczę na cud. Historia Pucharu Galactik Football aż się od nich roi.
Hej, panowie! Czyj to był pomysł, żeby oglądać tę masakrę? Mówiłem, że Snow Kidsi nie mają szans.
Nie wiem, co się dzieje. Ich wcześniejsze sukcesy też były dziwne.
Możemy już pożegnać się z finałem.
Ha, ha, ha! Jeśli wygrają, to zaraz po meczu wskoczę do akiliańskiej fontanny.
Więc jeśli nie umiesz pływać, to masz całą drugą połowę na naukę, bo oni wygrają.
Nastrój w szatni musi być okropny. Biedne dzieciaki.
Stadion Genesis.
Kochani, pierwsza połowa nam nie wyszła. To zdarza się nawet najlepszym. Dlatego cokolwiek by się działo, nie poddawajcie się. Mecz należy do was. Musicie dać z siebie wszystko. Niecodziennie gra się w półfinałach Pucharu Galactik Football. Rozumiecie? Gdy was poznałem, kochaliście ten sport. Dziś tego nie widzę. Trochę wam zazdroszczę.
Wszyscy na Akilianie są dumni z tego, co już osiągnęliście. Gdy byłem w waszym wieku, nawet nie marzyłem o tak wielkim sukcesie. Norata, Adim i wszyscy pozostali. Żaden z nas nie miał takiej szansy, a wy ją macie.
Co to za szansa? Nic nie możemy zrobić bez oddechu.
To nie ma nic wspólnego z oddechem, lecz z waszym poczuciem pewności siebie. A?
Pewności siebie? Nie powinniśmy cię słuchać. Metaflux dawał nam wielką siłę. A teraz co? Przegrywamy z jakimiś puszkami. Wszystko stracone. Przedtem moje strzały były skuteczne, bo miałem oddech.
O?
Jak to?
Widzicie? Oddech wciąż jest w nas. Musimy wierzyć w zwycięstwo. Musimy walczyć. Wychodziliśmy już z gorszych opresji. Nie pamiętacie? Najważniejsze, że oddech powrócił. Wygramy ten mecz!
On ma rację! Nie możemy się poddać! Pokażemy tym maszynom, na co nas stać.
Bardzo dobrze. Jeżeli wierzycie w zwycięstwo, wygracie.
Jeszcze nigdy w całej mojej karierze nie miałam takiej tremy.
W karierze, której tak pragnęłaś.
Ale jej nie zrobiłam. Zagrałam kilka drobnych ról. Podkładałam głos, nic wielkiego. Norata, ja zawsze chciałam wrócić, ale wstydziłam się swojej porażki, a przede wszystkim tego, że was opuściłam.
Nie powinnaś była.
Wybacz mi.
Byłem na ciebie wściekły, zwłaszcza z powodu Rocketa. Ale byłem zły również na siebie. Postąpiłem strasznie. Twoje listy do Rocketa. Chowałem je. To dlatego nigdy nie odpisał. Powiedziałem mu, że nie żyjesz. Wiem, to był błąd. Chciałem mu je dać, ale lepiej, jeśli zrobisz to ty.
Myślisz, że Snow Kidsi mają jeszcze szansę?
<laughs> Nie żartuj, widziałeś pierwszą połowę? <laughs>
Ktoś tam na ciebie czeka.
Dziękuję, dziękuję za tę informację.
Po przerwie na reklamy wrócimy na stadion Genesis, gdzie trwa półfinał Pucharu Galactik Football. Wszyscy chcielibyśmy wierzyć, że zwycięzcą zostaną Snow Kidsi.
Co się dzieje? D'Jok!
Już nieraz udowodnili, że walczą do końca.
Co ci się stało? Jesteś blada.
Nic, nic, muszę wyjść.
Sekundy dzielą nas od początku drugiej połowy. Potrzeba będzie cudu. Cudu, by Snow Kidsi zniwelowali czterobramkową przewagę Technoidu. O, widzę, że zawodnicy wychodzą już na boisko.
Jak tam Clamp i Sony?
Wszystko w porządku. Wkrótce powinni skończyć.
Dobrze, mecz właśnie się zaczyna.
Wszystko w porządku. Zaraz skończymy naprawę.
Świetnie. Dziwne.
Jakiś problem?
Nie, uświadomiłem sobie, że pewne rzeczy powtarzają się dokładnie w tym samym porządku.
To nasza druga szansa.
Miejmy nadzieję, że tym razem się uda.
No i rozpoczęli.
Od razu ich naciskajcie!
Znakomite zagranie May. Po raz pierwszy w tym meczu widzimy coś takiego.
Tak trzymać, D'Jok! Idź na całość! Do boju!
Gol! Po szybkim kontrataku D-Jock zdobywa bramkę. Kompletnie zaskoczyli drużynę Technoidu. Snow Kidsi znowu używają akiliańskiego oddechu. Czyżby wrócili do gry? Go Snow! Go Snow!
Do przodu!
Wracaj, Micro Ice!
Jeszcze nie strzelaj! Świetnie! Tak trzymać! Nie odpuszczajcie im!
Hurra! <laughs>
Tak!
Cofnij się, Micro Ice! I kolejny gol D'Joka, który jak i reszta Snow Kidsów wydaje się być innym graczem niż w pierwszej połowie. To zupełnie inny mecz w wykonaniu naszej drużyny.
Ach, wreszcie! Teraz moja kolej! Tak!
Jest moja! May zdobywa bramkę! Co za niesamowity strzał głową! To nie sen! Snow Kidsi zdołali wyrównać. Jest 4-4. Remis!
Tak, brawo! Świetnie, dzieciaki! Brawo!
Nieźle, dzieciaki!
Tak!
No i co, zmartwiony?
Tłum całkiem oszalał. Kibice nie mogą uwierzyć w metamorfozę Snow Kidsów. Co za spotkanie! Nawet jeśli ktoś nie jest zagorzałym fanem Snow Kidsów, to jestem pewna, że czuje, jak ciarki przechodzą mu po plecach.
Posłuchaj, Kiro. Nauczyłem się, że każdy ma prawo popełniać błędy. Najważniejsze jest w miarę możliwości starać się je naprawić. Zrozumiałem, że przez całe te lata rządziła mną pycha i urażona ambicja. Myślałem tylko o sobie. Zabraniałem Rocketowi spełniać jego marzenia. Na szczęście gra w Pucharze Galactik Football. Ja też popełniałem błędy. Mogłem jechać z tobą.
Żałuję, że wyjechałam.
Wybacz mi, Kiro. Wybacz. Widzisz? Snow Kidsi grają do końca.
Rocket podchodzi do rzutu wolnego. Niech wykona go tak jak kiedyś Arch.
Dawaj, chłopcze.
Dawaj, synu.
Nareszcie! Snow Kidsi po raz pierwszy w tym meczu obejmują prowadzenie dzięki pięknemu strzałowi swojego kapitana Rocketa.
Nasz syn! Czyż to nie cudowne?
Co? No co jest?
Nie, zupełnie nic.
Jej! Świetna obrona Ahito!
Tak! Snow Kidsi są najlepsi!
Proszę, twoja kolej.
Dziękuję ci, Clamp. Ja...
Sonny? Sonny! Sonny? Co się dzieje?
Nic. Już dobrze.
Sonny? Uważaj.
Jasne. Jak wiesz...
Tak, wiem. Poradzisz sobie.
Wciąż pamiętasz po tylu latach.
Skoro po tym, co razem przeszliśmy, możemy tu rozmawiać, to znaczy, że warto pamiętać.
6-4! Co za mecz! Snow Kidsi przeszli do finału Galactik Football. Tak jest! Do finału!
Wygrali! Wygrali! Dotarło do ciebie?
Hurra! Moje chłopaki, szybcy jak ich staruszek.
Szkoda, że Maja tego nie widzi. Słuchasz mnie?
Tak! Jesteśmy w finale! Puchar będzie nasz!
I raz, i dwa, i trzy!
Zapłacicie mi za to!
Spokojnie, stary, ciesz się!
Sam pan obiecał!
Finał! Możesz w to uwierzyć? Jesteśmy w finale!
Przybij piątkę! Uszczypnijcie mnie! Ja chyba śnię.
Rocket, jestem z ciebie dumny.
Dzięki.
Ja też jestem z ciebie dumna.
Dzięki, nie wiem co powiedzieć.
To na razie. Spotkamy się później. Świetny mecz, Arch. Musisz być z siebie dumny. No i z nich.
Dzięki. Cieszę się, że przyszedłeś. Że przyszliście. Czy ktoś mi powie, co tutaj robicie? Tak, do was mówię. Do was wszystkich. Po awansie do finału należałoby pozdrowić kibiców.
Kibiców?
To my mamy jakichś kibiców?
No, bez dyskusji. Na boisko!
Chodź! Jesteś kapitanem.
No co?
Chciałeś, żeby cię uszczypnąć. <laughs>
Nie. Nie. To niemożliwe. Nie!
Przerobić całą drużynę na tostery.
Tak jest, wasza wysokość. Natychmiast.
Pokonani przez garstkę dzieciaków.
Generale, czekam na rozkaz. Black Bones musi uciec z Metafluxem, więc może trzeba...
Nie podniecaj się, Baldwin.
Ależ generale!
Sonny Blackbones nie opuści stadionu Genesis. Przyniesie mi Metafluxa osobiście.
Słucham? Dlaczego miałby to zrobić?
Żeby uratować syna.
W następnym odcinku.
Jeśli twój syn jest dla ciebie coś wart, radziłbym ci przynieść, wiesz co, do miejsca, z którego uwolniłeś Klampa.
Jej, widzicie to? Wolałbym nie grać z żadnym z tych zespołów.
D'Jok! On zniknął.
Spójrz mi w oczy. Powiedz, że nic nie zrobiłeś D'Jokowi.